Bardzo dużo mówi się o tym, ile dobrego rozwój może zrobić w twoim życiu. Bardzo dużo mówi się o tym, jak bardzo wchodzenie w siebie, wchodzenie w ciszę, wchodzenie w medytację, poznawanie siebie bliżej, może tak powiedzmy, da ci połączenie ze sobą, połączenie ze źródłem i w efekcie spokojniejsze, bardziej pełne i pełne sensu życie. Tylko mało mówi się o tym, jak ten proces wygląda i mam wrażenie, że nie do końca jasno mówi się o tym, jak przebiega, szczególnie na początku i jakie są jego mniej przyjemne skutki, na co warto się przygotować, kiedy podejmujesz tę decyzję o tym, że będziesz się stawać lepszą, pełniejszą i bardziej szczęśliwą wersją siebie. Warto to wiedzieć. Warto to wiedzieć z góry, kiedy podejmujesz taką decyzję i kiedy decydujesz się wejść na tę drogę, w której dążysz do swojego szczęścia i w której stajesz się kimś innym tak naprawdę. Bo ogromna część tej opowieści twojego życia właśnie jest o tym, że jesteś w punkcie A, jesteś jakąś osobą, ale później podejmujesz konkretne decyzje, przechodzisz przez swoje własne cykle transformacji i stajesz się kimś innym, mimo że być może najprawdopodobniej fizycznie cały czas masz to samo ciało, to doświadczasz często transformacji, które są tak głębokie, że masz wrażenie, że dosłownie reinkarnowałeś z jednej osoby w drugą, że później patrzysz na siebie z przeszłości i mówisz, o kurczę, to naprawdę byłem ja. I kiedy coś takiego się dzieje, kiedy zachodzi w tobie tak wielka przemiana i często to się dzieje w bardzo krótkim czasie, to elementy rzeczywistości, które wcześniej były dla ciebie normalne i wcześniej były dla ciebie okej, wcześniej były po prostu częścią twojej rzeczywistości, często przestają już do niej przystawać i przestajesz z nimi rezonować. Coś się w tobie zmienia, bo nie jesteś już tą samą osobą, więc zmiany są nieuniknione. I kiedy przygotujesz się odpowiednio na to, na co się piszesz, w ogóle wchodząc w swoją transformację i wchodząc w usprawnianie siebie, to uda ci się uniknąć takiego cyklu obracania się wokół takich skrajności, że wchodzisz całym sobą w zmienianie siebie, wchodzisz całym sobą w usprawnianie siebie, a później się z tego wycofujesz. Bo kiedy zakładasz, że będzie cały czas przyjemniej, że będzie cały czas miło i że tak naprawdę nic się nie zmieni, tylko będziesz szczęśliwszy, ale wszystko dookoła zostanie takie samo, no to operujesz na takim założeniu, które nie może być prawdziwe, bo jeżeli się zmieniasz, to zmieniają się też rzeczy dookoła ciebie i jeżeli się zmieniasz, to musisz być gotowy na zmiany często na bardzo głębokich płaszczyznach i często w takich aspektach twojego życia, w których wcale zmieniać się nie chcesz. I co jest najważniejsze w tym, o czym tutaj rozmawiamy, to to, że wszystkie zmiany, które się w tobie dzieją, wszystko, co w sobie zmieniasz, wszystko, co dzieje się w toku twojego rozwoju, musi być naturalne i musi być zgodne z tobą. Nigdy nie zmieniaj niczego w sobie tylko dlatego, że ktoś ci powiedział, że musisz być czymś albo że musisz robić coś w określony sposób. I nigdy nie dokonuj w swoim życiu drastycznych zmian na siłę. Jeżeli czujesz, że nie są zgodne z tobą i jeżeli nie czujesz, żeby twoje życie stawało się po ich dokonaniu lepsze, nawet jeżeli to będą z pozoru pozytywne zmiany, takie jak, no nie wiem, rzucenie papierosów to jest tutaj ekstremalny przykład, ale dobra, dajmy na to. Nawet jeżeli masz taką sytuację, że bardzo lubisz palić papierosy, ale ktoś ci powiedział, że jeżeli chcesz się rozwijać, to musisz przestać, to jeżeli ta decyzja nie jest w tobie zintegrowana, jeżeli nie jest częścią ciebie i jeżeli te korzyści, które odniesiesz po rzuceniu papierosów, nie będą przewyższać przyjemności z ich palenia, no to robiąc to tak na dobrą sprawę robisz sobie krzywdę, jakkolwiek to może nie zabrzmieć. Ja wiem, że to jest taki ekstremalny przykład, ale chciałem ci tylko zobrazować to, jak niesamowicie ważne jest, żeby w całej tej podróży, w całej tej drodze swojego rozwoju zostać w tej autentyczności do siebie i w tej wewnętrznej prawdzie, w tym wiedzeniu, że to jest dla mnie dobre i w tym wiedzeniu, że w tym konkretnym momencie, w tej rzeczy, na którą teraz patrzę, jestem autentyczny, jestem dla siebie prawdziwy. W takiej świadomości tego, że wiem, kim jestem i wiem, że przyjmowanie jakichś innych tożsamości tylko po to, żeby ktoś się poczuł lepiej albo żebym ja się poczuł lepiej ze sobą, nie jest tym, co chcę robić w życiu i że wiem, że takie przyjmowanie roli osoby rozwiniętej na siłę tak na dłuższą metę nie przyniesie mi żadnych korzyści, ani na dłuższą, ani na krótszą metę tak naprawdę.
I takim ogromnym wyzwaniem w tej całej podróży jest właśnie pozostawanie prawdziwym wobec siebie, bo zmiany przyjdą, zmiany przyjdą na pewno i będziesz bardzo dużo zmieniał w swoim życiu, tylko chodzi o to, żeby to były zmiany, które są zestrojone z tobą, które są dla ciebie autentyczne i które naprawdę wychodzą z twojego rdzenia, a nie z zewnętrznie przyjętych zasad, czy z tego, że wydaje ci się, że coś powinieneś robić albo że czegoś nie powinieneś robić. Ale zacznijmy od samego początku i od tego, co to jest w ogóle rozwój i po co to robić. Więc rozwój, o jakim tutaj mówię, to jest przede wszystkim rozwój charakteru i osobowości. Nie mówię tutaj od razu o jakichś niesamowitych duchowych przebudzeniach, obudzeniu kundalini i, nie wiem, wywalaniu z czoła fontanny ognia, tylko o takim momencie, w którym zaczynasz się odważać na wchodzenie w swoją autentyczność, zaczynasz się odważać na bycie tym, kim tak naprawdę jesteś. I na zobaczenie tego, jak bardzo nie byłeś sobą do tej pory. Na odważenie się zakwestionowania takich rzeczy, które do tej pory były dla ciebie oczywiste i wejście w taką odwagę do kreowania swojego świata i do zaakceptowania idei, że w ogóle możesz być jego twórcą, że w ogóle możesz być jego kreatorem. I takim skutkiem ubocznym tego, że wchodzisz w tą swoją moc, wchodzisz w tą swoją niezależność i w tą swoją autentyczność jest to, że wychodzisz z tego przyjętego ogólnie wzorca świata, że wychodzisz z tej rzeczywistości, w której najprawdopodobniej uczestniczy większość twojego otoczenia. Tak więc zaczynasz stawiać granice, zaczynasz coraz bardziej być sobą, zaczynasz coraz bardziej wiedzieć, kim jesteś, czego chcesz, a czego nie chcesz, na co się zgadzasz, a na co się nie zgadzasz. I jeżeli masz wokół siebie takie osoby, które są przyzwyczajone do tego, że z tobą dużo można, że jesteś taką pomocną osobą, na którą zawsze można liczyć, to mogą się zdziwić, kiedy zaczniesz się zmieniać i kiedy zaczniesz zauważać, że wcale nie musisz wykonywać ich każdej prośby i że nie musisz być dla nich na każde zawołanie. I to jest jeden z takich przykładów sytuacji, w których zachodzi w tobie jakaś zmiana, w których zauważysz, że możesz na samego siebie liczyć trochę bardziej I to się może nie spodobać osobom z twojego otoczenia. Możesz wtedy usłyszeć, że coś się z tobą dzieje, że chyba jesteś w jakiejś sekcie, że jesteś odklejony i zaczną się o ciebie tak dobrotliwie i w pełni miłości i współczucia martwić, bo coś się z tobą podziało, bo już nie jesteś taki, jak byłeś wcześniej, więc na pewno coś jest nie tak i na pewno warto zacząć się tobą martwić. Chociaż zmiany, które się w tobie dzieją, są pozytywne, to często nie są jako takie widziane przez osoby z twojego otoczenia, które możliwe, że bardzo lubią tą swoją bezpieczną strefę. Możliwe, że lubią miejsce w swoim życiu, w którym są i możliwe, że nie polubią tego faktu, że będziesz im pokazywać swoją postawą, swoim życiem i swoimi decyzjami, że są w świecie i są w życiu inne miejsca, w których można być, że to, co dzieje się teraz w tobie i z tobą, byłoby też możliwe dla nich i że oni też mogą dokonać jakiejś zmiany. Kiedy będziesz im to pokazywać na swoim przykładzie i kiedy twoje życie będzie mówić do nich, że coś można zmienić, że nie trzeba być wcale takim samym cały czas, to może w nich obudzić opór. Opór, który wcale nie będzie nakierowany przeciwko tej wiadomości, którą do nich wysyłasz swoim zachowaniem, ale będzie nakierowany przeciwko tobie, bo to ty będziesz tym, co przyniesie w ich rzeczywistość tą ideę zmiany, tą niechcianą i kompletnie odrzucaną świadomość tego, że można zmienić tą pracę, że można wyjść z toksycznego małżeństwa i że można zacząć decydować o swoim życiu. No i koniec końców zawsze przyjdzie taki moment, kiedy będziesz musiał wybrać. Kiedy będziesz musiał wybrać pomiędzy swoją autentycznością i pomiędzy tym, co jest dla ciebie dobre i co cię rozwija, a pomiędzy tym, co jest znane. Że staniesz na takim rozdrożu i na pewno będziesz na nim stawał często i rzadko się zdarza, że tą decyzję podejmuje się raz na zawsze, bo życie jest życiem, bo dzieją się przeróżne rzeczy i ten rozwój, o którym mówimy, jest taką drogą na przemian w przód i w tył. To nigdy nie jest jedna prosta linia, która się nigdzie nie rozdwaja i to nigdy nie jest jednolita, pełna naprzód. Zawsze będziesz robić parę kroczków do przodu, parę kroczków do tyłu i zawsze będziesz stawać przed tymi decyzjami, kiedy się dopasowuję, a kiedy idę ze swoim wewnętrznym głosem, kiedy wybieram wygodę i kiedy wybieram towarzystwo i kiedy wybieram to, co jest mi znane, A kiedy wybieram i odważam się na wejście w coś nowego i na wejście w coś, czego jeszcze nie znam i na wejście w coś, co potencjalnie może mnie rozwinąć, chociaż wcale nie musi. Bo też pamiętaj, że nie wszystko, co nowe i nie wszystko, co nosi znamiona duchowości i rozwoju, musi być dla ciebie dobre, bo te rzeczy też trzeba sprawdzić i nie każda metoda, nie każde narzędzie i nie każda droga, na którą trafisz, będzie dla ciebie dobra i nie każda metoda rozwoju będzie cię na dłuższą metę rozwijać, a na pewno żadna metoda rozwoju, jeżeli już przy tym jesteśmy, nie będzie cię rozwijać na stałe. Na pewno żadna droga nie będzie dla ciebie dobra od początku do końca życia. Więc to jest taka ciągła, stała eksperymentacja, ciągłe, stałe sprawdzanie, co jest dla mnie w porządku i w czym będzie mi lepiej. Bo czasem jest taki moment w życiu, że jest ci lepiej w tej wygodzie i cała sztuka polega na wybraniu tego, kiedy mogę wejść w dyskomfort, kiedy mogę sobie pozwolić na luksus bycia w dyskomforcie, a kiedy jest taki moment mojego życia, że wolę zwolnić, że wolę wybrać to, co jest znane, nie dlatego, że jestem leniwy, ale dlatego, że to jest po prostu taki czas, że to jest mój rytm na teraz, że to jest taki moment mojego życia, w którym nie potrzebuję wyzwań. Jedynym sposobem na to, żeby się w tym wszystkim nie pogubić, jest stały kontakt ze sobą, stały kontakt z tym, co jest w tobie prawdziwe i zadawanie sobie pytań. Taki balans pomiędzy byciem wiernym sobą i otwartością na to, co się dzieje, otwartością na twoje otoczenie i dawanie sobie zgody na reagowanie dokładnie z tym, czego na ten moment potrzebujesz. Więc jeżeli jesteś w takim momencie, że czujesz, że musisz podjąć kolejną decyzję i nie wiesz, co będzie dla ciebie dobre na ten moment, to zadaj pytanie samemu sobie, czego potrzebuję i czego chcę. I nie słuchaj rad z zewnątrz, nie słuchaj opinii, które mogą mieć o tobie twoi znajomi i nie zasięgaj żadnej rady na zewnątrz, tylko sprawdź to w sobie. Sprawdź, w jakim stanie jest twój umysł, jak czuje się twoje ciało i czy to w ogóle jest w twoim życiu ten moment, w którym chcesz się rozwijać, bo to zawsze są cykle, tak jak w treningu. Nigdy nie jest tak, jak już sobie powiedzieliśmy, że ciśniesz cały czas do przodu i że jesteś cały czas na tym napięciu, bo są momenty, kiedy trzeba poluzować, rozluźnić i pozwolić, żeby te informacje, które przesiałeś przez siebie w toku rozwoju, stały się częścią ciebie i żeby je sobie na spokojnie zintegrować. Więc całą sztuką jest to, żebyś wyczuł swój rytm i żebyś wiedział, czego dokładnie na ten moment potrzebujesz.